Ok, witam Was, drodzy piloci, w pierwszej części podcastu dotyczącego przelotów paralotniowych w U K. I podcast opiera się na prezentacji, która jest pracą zbiorową. Był przygotowany około czterech lat temu, ale większość informacji, które tutaj są zawarte, są nadal aktualne. Oczywiście będą pewnie rozszerzane o nowe rzeczy, które w tym czasie się pojawiły i które powinny być omówione. Natomiast zajmiemy się tutaj tymi podstawami. Jeśli będzie potrzeba taka, żeby, żeby rozszerzyć to dalej, na pewno pojawią się nowe filmy, nowe prezentacje, tudzież nowe podcasty. Więc zaczynajmy. Do tego, żeby polecieć przelot, prawdziwy przelot, nie mówię o lataniu na dynamicznych noszeniach przy górce, potrzebujemy dobry termiczny dzień, który pozwoli nam robić wysokość do przemieszczania się w terenie. Co powinniśmy zrobić na dzień przed lotem, żeby zweryfikować, jaka ta pogoda będzie, czy warto w ogóle jechać i czy będzie to dzień, który pozwoli nam dobry, długi przelot wykonać. Pierwszą rzeczą, którą sugerowałbym sprawdzić, to będzie R A S P. Jest to prognoza aktywności termicznej. Na dzień dzisiejszy mamy kilka serwisów. Tutaj na dole mamy podany jeden z serwisów, który niekoniecznie już działa, jeszcze działa, ale jak sobie wpiszemy w Google'ach R A S P, prognoza termiczna, to na pewno jakieś wyniki wyszukiwania nam się pojawią i w większości przypadków będzie to mapa z taką graficzną informacją dotyczącą właśnie aktywności termicznej w poszczególnych regionach Wielkiej Brytanii. Zasada określania aktywności termicznej tutaj kolorami jest prosta. Im cieplejszy kolor, tym ta aktywność termiczna będzie, będzie większa. Pozwala nam to ocenić, który rejon i dobrać do tego startowisko, z którego powinniśmy wystartować danego dnia, żeby większość swojego lotu wykonać właśnie w strefie tej największej aktywności termicznej.
R A S P ma też um, kilka innych ciekawych funkcji. Jedną z nich, którą ja wykorzystuję w swoich lotach dla określenia kierunku, w którym będę leciał i tego, żeby jak najmniej walczyć z wiatrem, to jest funkcja uśrednionego kierunku wiatru na przekroju wysokości. Czyli mamy tutaj informację o tym, w jakim kierunku wiatr, w dużym uproszczeniu mówię, będzie nas spychał, czy też niósł, jak my robi-, będziemy robić wysokość. Jeżeli by się okazało, że ten wiatr spowoduje spychanie nas w jakąś strefę, to będziemy musieli masę energii włożyć w to, żeby walczyć z tym wiatrem. Często może być tak, że żeby ominąć daną strefę, będziemy musieli lecieć pod wiatr lub z bocznym wiatrem. No jest to sytuacja dosyć niekomfortowa, dlatego że zamiast robić dystans, to e, walczymy właśnie z tym wiatrem i próbujemy ominąć strefę. Często kończy się to wylądowaniem i zakończeniem lotu w połowie dnia termicznego, gdzie moglibyśmy jeszcze kilkadziesiąt kilometrów polecieć. Czyli taką możliwie najlepszą trasę, która będzie nas kosztowała na mniej wysiłku, możemy sobie dzięki tej funkcji zaplanować. Jeśli de- deklarujemy cel, to też będzie to bardzo użyteczna funkcja, która pokaże nam, gdzie najłatwiej, w którym miejscu najłatwiej będzie nam osiągnąć jakiś tam punkt docelowy przelotu, żeby również nie walczyć z tym wiatrem. Wybór lokalnego startowiska. No jest to dosyć istotna sprawa, czyli jak już wiemy skąd, gdzie jest ten region, który, w którym chcielibyśmy lecieć, ta masa powietrza, w której chcielibyśmy się znaleźć, plus do tego dodamy sobie kierunek wiatru, z którym będziemy lecieć. W Anglii w większości przypadków, tutaj zaznaczam, wykonujemy loty z wiatrem. Bardzo mało jest dni, które pozwalają nam latać przeloty zamknięte, czyli takie, gdzie punkt startu i punkt lądowania jest w tym samym miejscu. To jeśli znamy ten kierunek wiatru, z którym będziemy lecieli, znamy rejon, w którym chcielibyśmy lecieć, to teraz musimy znaleźć odpowiednie startowisko, które pozwoli nam zrobić pierwszą chmurę. Serwis, którego ja używam, to jest X C Weather.
W związku z tym, że znam lokalne startowiska, to nie używając innych serwisów typu Paragliding Map, nie używając serwisów typu Blue Meteo, jestem w stanie, bazując na tej prognozie pogody z X C Weather, znaleźć sobie to odpowiednie startowisko, które pozwoliłoby mi możliwie najlepszy punkt startowy wybrać. Co powinniśmy wziąć pod uwagę przy wyborze startowiska? Na pewno siłę wiatru, prędkość wiatru. Musimy sobie założenia jakieś wziąć, które określą nam, jaka prędkość wiatru dla nas jest bezpieczna. W dużym uproszczeniu mogę tutaj powiedzieć, że prędkości wiatru od zera do ośmiu do dziewięciu mil na godzinę, bazując na informacji podanej przez X C Weather, to są bezpieczne prędkości wiatru, przy których można startować w większości górek tutaj angielskich, tych niskich na, na południu kraju. Pamiętać trzeba o efekcie Venturi i, i rotorach z tym związanych z ukształtowaniem terenu. Im większy wiatr, tym groźniejszy rotor, jeżeli takie jest ukształtowanie górki i ten rotor będzie powstawał. Jeśli chodzi o X C Weather, to X C Weather podaje nam tutaj informację o sile wiatru, która na, nie będzie na górce, tylko na terenie płaskim, więc musimy wziąć pod uwagę efekt Venturi i w dużym uproszczeniu można założyć, że jeśli na płaskim dzieje, wieje nam siedem mil na godzinę, to na górce musimy zrobić razy dwa i będziemy mieli czternaście mil na godzinę. Ważne jest też, żeby sobie zerknąć na, na podmuchy, żeby to nie przekraczało nam prędkości trymowej naszej paralotni, żebyśmy nie musieli się stresować i używać belki, żeby się przebijać przez termiczne powietrze na przedpole. Wybierajmy bezpieczne dni na latanie w ekstremalnych warunkach. Jeszcze, jeszcze przyjdzie pora i nie zachęcam do tego, żeby wybierać takie naprawdę mocne i niefajne dni. Są oczywiście też startowiska, które pozwalają na to, żeby startować tam z mocniejszym wiatrem.
między innymi Liddington. Bazując na prognozach z X C Weather, to tutaj z doświadczenia wiem, że nawet przy prędkościach wiatrów dochodzących do trzynastu mil na godzinę na Liddington można jeszcze mm, latać i można sobie w miarę spokojnie stamtąd odlecieć na przelot. Mink Hill, White Horse również ze względu na to, że ma dosyć łagodne stoki, nie są to strome stoki, to też ten efekt Venturi nie jest aż tak mocny i stamtąd można w miarę bezpiecznie, przy kierunkach odpowiednich oczywiście, wystartować. Dla początkujących na pewno bym polecał używanie takich serwisów jak Paragliding Map, czy też serwisu, który jest przez Flybubble tam um, opracowany, ale z czasem zachęcam do tego, żeby sprawdzać inne pogody niezależne, prognozy pogód niezależne, żeby wyrobić sobie taki nawyk chodzenia na skróty i niekoniecznie bazowania na obróbce wykonanej przez inne osoby. Dlaczego powinniśmy planować trasę? Z kilku powodów. Ponieważ w przestrzeni powietrznej, w której latamy, znajdują się strefy, w których my jako paralotniarze nie możemy latać, no to musimy wiedzieć, gdzie one są i nasza trasa powinna być tak zaplanowana, żeby w takich strefach nie latać. Dlaczego tak się dzieje, że nie możemy latać w niektórych miejscach? Dlatego, że my mamy po pierwsze ograniczone y, możliwości nawigacji, y, a drugą rzeczą jest też to, że mamy ograniczone możliwości komunikacji. I tutaj nie będziemy się wdawać w jakieś tam szczegóły tego, po prostu no, takie są przepisy i w tych niektórych przestrzeniach powietrznych latać nie możemy, więc musimy trzymać się zasad i reguł. Sprawdzenie stref um, możemy sobie w prosty sposób wykonać w X C Planerze, chociaż na dzień dzisiejszy, tak jak zauważyłem, te strefy powietrzne zostały stamtąd usunięte. Było to dosyć um, wygodne, żeby korzystać z, tamtych, z tamtego serwisu X C Planera, bo tam również można było od razu zaplanować trasę.
Jeśli bylibyśmy bliżej NOTAMu, NOTAM pozwala nam też wyświetlić strefy. NOTAM jest to Notice to Airmen, czyli informacje dla wszystkich, którzy latają w przestrzeni powietrznej, czyli niezależnie od tego, czy jesteśmy paralotniarzami, czy jesteśmy szybowcami i tak dalej, to mamy dostęp do tych samych informacji. Na NOTAMie możemy sobie zobaczyć te strefy powietrzne, ich opis, jak również możemy tam zobaczyć strefy tymczasowe, które będą tworzone na potrzeby różnych wydarzeń, czyli mogą to być pokazy lotnicze, mogą to być ćwiczenia, ćwiczenia wojskowe. I tak jak sama nazwa mówi, to mogą być strefy tymczasowe tworzone na potrzeby lokalne na kilka godzin, kilka dni. Mogą też być to strefy, które mogą być na kilka tygodni czy miesięcy, tak jak było w przypadku olimpiady. Trasa też pozwala nam zoptymalizować punktację. Możemy dostać, planując taki lot, większą ilość punktów, jeśli zadeklarujemy, że wystartujemy z tego danego startowiska i wylądujemy w jakimś tam miejscu. Więcej na temat planowania będę mówił, ale też powiem tutaj, powiem przede wszystkim, dlaczego, dlaczego warto taki lot sobie zadeklarować. Sprawdzenie stref. Tutaj mamy obrazek z X C Planera. Mamy też adres do X C Planera i możemy sobie określić tutaj trasę konkretną. Tak jak mówiłem wcześniej, X C Planner już nie wyświetla stref. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Warto by może zapytać kogoś, kto obsługuje tutaj tą aplikację. I tu widzimy, że ktoś zaplanował sobie trasę tak, żeby ona przebiegała gdzieś tam, nie dotykając żadnej ze stref.
Nie zawsze będzie tak, że będziemy mieli idealnie wiatr wzdłuż tej linii, czy idealnie termika nam się będzie układać wzdłuż tej linii, więc my być może będziemy musieli dokonać jakichś korekt kursu, ale to, co jest istotne, żebyśmy z grubsza założyli sobie kierunek, w którym będziemy lecieli i który pozwoli nam na jakieś ruchy, które nie będą nas kosztowały wlecenia w strefę i utraty lotu. Dodatkowo w X C Planerze też możemy sobie zobaczyć, jaka będzie trasa, jaka będzie odległość trasy, możemy sobie założyć. Możemy inne parametry też ustawiać, takie jak przewidywana prędkość, co nam pokaże czas lotu na danym dystansie, jak też w drugą, w drugą stronę możemy sobie zobaczyć, zakładając czas, jaki mamy, z jaką prędkością powinniśmy lecieć, żeby taki dany dystans pokonać. Tymczasowe strefy na Notamie. Zakładka tutaj po prawej stronie będzie pozwalała nam sprawdzić sobie zakres taki, jaki chcemy, czyli czy chcemy sprawdzić tymczasowe strefy tylko na ten dany dzień, czy chcemy sprawdzić sobie strefy tylko na na przykład tydzień do przodu, żeby zobaczyć, czy jakieś strefy tymczasowe będą tworzone. Bardzo ładnie graficznie jest to rozwiązane i gdziekolwiek tam sobie klikniemy na taką strefę, to od razu będziemy mieli informację, czego strefa dotyczy, jaka jest godzina, od której się restrykcje zaczynają i który to jest dzień. Zachęcam do właśnie po, popróbowania tego sobie w tym czasie, kiedy jeszcze nie latamy, żeby potem mieć to już opanowane i żeby w czasie, kiedy już będziemy latać, żeby bardzo szybko znaleźć takie informacje bezstresowo i zaplanować sobie fajny, przelotowy dzień. Dzień przed lotem też um, planujemy trasę pod kątem optymalizacji punktów. Tutaj y, chciałem pokazać wszystkim tabelkę, która pokazuje, jak wygląda punktacja X C Ligi Brytyjskiej przy założeniu, że wykonujemy loty deklarowane. Czyli najprostszym takim, powiedzmy, rozwiązaniem jest lot do, do celu i jeśli dystans nasz będzie większy niż dwadzieścia pięć kilometrów i damy taką informację, że lecimy z danego miejsca przed wykonaniem lotu do miejsca docelowego, to jeśli przelecimy więcej niż dwadzieścia pięć kilometrów, To dzięki temu, że zadeklarowaliśmy taki konkretny lot, to otrzymamy ilość punktów pomnożoną, nasz dystans pomnożony przez jeden przecinek trzydzieści pięć. Jeśli byśmy tego nie zadeklarowali, no to powiedzmy polecieliśmy dwadzieścia pięć kilometrów, dostajemy dwadzieścia pięć punktów. Jeśli zadeklaruje, zadeklarujemy taki lot, no to otrzymujemy trzydzieści pięć procent punktów więcej. I to jest takie duże uproszczenie w tym, jak to wygląda. Oczywiście są też inne loty, które są lepiej punktowane. Można lot powrotny wykonać, czyli out and return, polecieć w jakieś miejsce, zawrócić, zadeklarować taką właśnie trasę i wtedy razy dwa i pół ten dystans będzie pomnożony, lub trójkąt pięć, załóżmy dwadzieścia trzydzieści kilometrów, pomnożony wtedy trzy i trzy dziesiąte. Także warto deklarować loty, żeby większą ilość punktów za nie utrzymywać. To by było na tyle w tym, w tym odcinku. Tak jak widzicie tutaj następny odcinek będzie dotyczył trochę bardziej sprzętu, trochę więcej powiem o tym, jak wyglądają um, uprzęże, skrzydła wykorzystywane do takich lotów długich i dlaczego niekoniecznie wybieranie takich ostrych skrzydeł, które z zasady pozwalają nam na wykonywanie dłuższych lotów, to jest dobry pomysł. Dziękuję Wam wszystkim za, za uwagę, za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam do mm, oglądania, słuchania kolejnych, które pojawią się już w przyszłym tygodniu.